Kamertony działają holistycznie, czyli ciało, umysł i duch. I tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy przychodząc na kamertony, to ty będziesz leczył swoje ciało fizyczne, bo często jest tak, że przychodzicie i mówicie, cała lista jak u lekarza, tak? Ja mam tutaj z kręgosłupem to, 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 z tym odcinkiem to, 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 a okazuje się tak naprawdę summa summarum, że pracujemy zupełnie z czymś innym, na przykład z emocjami. I bardzo często te emocje wychodzą pod wpływem właśnie dźwięku. Dźwięk ma niesamowite właściwości, słuchajcie, jeśli chodzi o to, żeby się wylało to, co gdzieś jest w nas głęboko zakorzenione. Słuchajcie, mam taką nietypową propozycję, może nietypowo warsztatowo. Zamknijcie na chwilę oczy. Wszyscy. Ktoś chce się podzielić tą małą, taką mikroskopijną próbką tego, co się zadziało przez ten dźwięk? Jakieś może wyciszenie, jakiś może spokój. To jest biorezonans akurat i ten biorezonans bardzo często, znaczy zawsze w zasadzie stosuję w momencie, kiedy zaczynamy taką sesję i musimy tego naszego gadacza uspokoić. Co to oznacza gadacz? Gadacz to jest ktoś taki, kto nas tak lubi sobie sabotować. Czyli jak jesteśmy zazwyczaj pierwszy raz na takiej sesji, to się zastanawiacie, co tu się będzie działo, jak to będzie wyglądało. I tak naprawdę fajnie by było, żeby to ciało nam troszkę odpuściło, wyszło z głowy. Wtedy jesteśmy bardziej plastyczni i wtedy generalnie zdecydowanie lepiej nam się pracuje. A ponieważ my jesteśmy, słuchajcie, nabodźcowani bodźcami ze wszystkich stron, wibracjami, częstotliwościami, jesteśmy totalnie rozwaleni. Żyjemy w jednym wielkim smogu elektromagnetycznym, dlatego fajną rzeczą jest to, jeżeli znajdziemy takie narzędzie do tego, żeby ten nasz umysł wyciszyć.
Ja długo się zastanawiałam, jak poprowadzić dzisiejsze spotkanie tak naprawdę, z tego względu, że godzina czasu to nie jest dużo, żeby tutaj mówić o dźwiękoterapii. Natomiast chciałam Wam przede wszystkim pokazać z praktycznej strony, jak wyglądają takie sesje, na co sobie można pomóc i jaki to ma wpływ i co się ewentualnie zadziewa z takim człowiekiem, który leży na takim stole. Ja prowadzę koncerty kamertonowe i to jest taki, ja to zawsze nazywam, że to jest takie spa dla mózgu. Przyjdź sobie raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, tylko po to, żeby na chwilę się właśnie odciąć, żeby tego gadacza gdzieś z siebie, gdzieś go troszkę uśpić. Słuchajcie, tak naprawdę wszystko tutaj się rozbija o wibracje, o częstotliwości. Te częstotliwości to są częstotliwości, które są stricte dobrane do nas, do ludzi. My wytwarzamy jako ludzie swoje pole elektromagnetyczne. Mało tego, każdy z naszych narządów wewnętrznych posiada swoją bazową częstotliwość. Czyli w innej częstotliwości pracują nasze nerki, w innej częstotliwości pracują nasze kości, w innej krew, żołądek i tak dalej, i tak dalej. I temu wszystkiemu z wielką uważnością, no lata, lata temu przyglądał się niejaki Pitagoras, o którym zawsze wspominam, przepraszam. I on zauważył związek między światem przyrody, czyli tym wyciszeniem, generalnie kosmosem, a muzyką. I mało tego, on był dość wymagającym facetem, bo żeby, jak źródła podają, żeby się dostać na jego nauki, nazwijmy to w ten sposób, to taki kandydat już musiał być po studiach arytmetyki, astrologii, matematyki, muzyki. To były jakby podwaliny tej wiedzy starożytnej. I za pomocą niejakiego instrumentu, który się nazywa monochord, słuchajcie, zresztą miałam okazję, jeżeli kiedykolwiek mielibyście okazję skorzystać z monochordu, bardzo serdecznie Wam polecam. Monochord to jest urządzenie jednostrunowe, ale też w starożytności był używany jako środek mierniczy. Czyli sobie mierzyli proporcje między długością fali a długością dźwięku. Słuchajcie, jest coś takiego jak cymatyka zresztą, czyli nauka o tym, jak dźwięk wygląda w przestrzeni. Zaobserwowano, zresztą zapoczątkował to tak na dobrą sprawę Szwed, Hans Jennings, tak, on rejestrował wibracje, czyli brał na przykład piasek albo wodę, podłączał to wszystko jakby do instrumentu i w tym momencie obserwował, jak niskie częstotliwości układają się w kółka, a wyższe z kolei bardziej złożone te kółka, czyli kojarzycie coś takiego jak mandale. Mniej więcej w ten sposób to wygląda. Także dźwięk nieprawdopodobnie wygląda. Nie mam tutaj teraz Dorotki, nie mam, bo chciałam się do niej tutaj odwołać, jak w przyrodzie to wszystko funkcjonuje.
I słuchajcie, my jesteśmy, tak jak wspomniałam, bardzo nabodźcowani, dlatego bardzo dobrze czujemy się w takich momentach, gdzie jest cisza i spokój, gdzie jest 432 Hz i to jest bardzo bazowa. 432 Hz to skala pitagorejska, o czym wspomniałam. Ona troszkę została zmodyfikowana w 1558 roku, ale tylko dlatego, żeby wprowadzać narządy człowieka w konsonans, czyli w te pozytywne dźwięki, czyli w te pozytywne wibracje, które nasze ciało chłonie, nie w dysonansach, chociaż też istnieje, słuchajcie, tutaj w muzykoterapii taka technika, która się nazywa techniką przeciwnowotworową i tutaj pracujemy w dysonansach. Co to oznacza? To jest z kolei Fabien Maman, jego badania. Idąc po skali coraz wyżej, coraz wyżej z tymi dysonansami, komórka nowotworowa nie wytrzymuje tego napięcia i pęka. Oczywiście to jest tak, że ciężko tutaj mówić o jednym, dwóch nastu zabiegach. Czasami jest to bardzo długi proces. Ale miałam jedną pacjentkę, u której faktycznie było widać rezultaty. To był akurat w tym przypadku rak kości i widzieliśmy po kolejnych rezonansach, tomografach rezultaty, że on jakby malał. Niestety pani też była cukrzykiem i zmarła na zupełnie coś innego. To taka dygresja.